Kosmiczna, galaktyczna, nieosiągalna dla Stelmetu BC była w czwartek FC Barcelona Lassa. 18-krotny mistrz Hiszpanii z największą starannością celebrował koszykarskie święto w Zielonej Górze. Katalończycy rozbili mistrzów Polski w Eurolidze 93-64.
To jest już najwyższy poziom, to już mi się wydaje, że w Europie już nie ma wyższego poziomu niż dzisiaj zobaczyliśmy tutaj w Zielonej Górze.
Stelmet w kontakcie z FC Barceloną był w pierwszych dwóch kwartach, po których przegrywał tylko 9 punktami. Prawdziwa egzekucja rozpoczęła się po przerwie. Goście byli bezlitośni w rzutach z dystansu, trafiając 17 z 26 rzutów za 3 punkty. W całym meczu rozdali aż 28 asyst.
Jak się prowadzi tymi 15-20 punktami, no to wtedy dużo łatwiej, no trafiali każdy rzut i no nic po prostu, no, pokazali nam trochę nasze miejsce.
Szkoda tylko, że to u nas na własnym parkiecie, ale musimy o tym zapomnieć i skoncentrować się na następnym meczu.
W kolejną środę Stelmet zagra na wyjeździe z Lokomotiwem Kubań Krasnodar. Wcześniej, w poniedziałek, do Zielonej Góry przyjedzie Polfarmex Kutno.